Cześć moi drodzy, witam was serdecznie, Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Widzimy się w World of Warships i oczywiście w świątecznej aktualizacji. Jeżeli włączając grę na samym początku nie obejrzeliście sobie materiału promocyjnego, e, prawda, aktualizację, polecam, warty uwagi, ale nie o materiale promocyjnym, bo przecież są święta, a święta, prawda, to prezenty i dużo się dzieje. Warto e, poopowiadać sobie w tym materiale o tej aktualizacji, co jest, że tak powiem, takimi wisienkami na torcie, nie wiem, wisienkami na pierniczku, bo przechodzimy do świąt. I przede wszystkim e, też e, mam dla was kodzik, tak też poczekajcie chwilę, zaraz kodzik się pojawi e, i e, no wy będziecie też zadowoleni. Dobra, po kolei, moi drodzy, porcik wygląda super. Nordils Hafen, Hafen, e, tak wygląda, tak nazywa się ten port. I jest to bardzo e, sensownie zrobione wydarzenie, które ma nam, prawda, pokazać, że jest tam kompleksowe, bo możemy sobie przejść do e, naszego okrętu. Tylko że tutaj jedna uwaga, od razu mówię, u góry według mnie, tutaj gdzie myszką lata, powinien się pojawić ten nasz panel dekorowania okrętu. Nie tylko możliwość zmieniania, tak jak widzicie, ale też powinna być według mnie możliwość, prawda, tutaj modułowania, flagowania. E, także e, to do poprawki. Sądzę, że w następnym roku, przy może następnym takim evencie z takimi przejściami się to pojawi. No i oczywiście ubieramy choineczkę. E, pomysł kiedyś pojawił się w World of Tanks, teraz jest już e, chyba drugi raz w World of Warships. No ale jednym słowem fajnie, bo jakaś tam kolekcja, jakaś to zabawa jest zawsze e, z tego powodu. Dodatkowo mamy obecny rozdział przepustki wydarzenia, czyli jedziemy sobie tutaj przepustkę, e, zbieramy sobie na, no, na ozdoby, na kapitana, na okręt, jeden z dwóch, tak, prawda, bo pierwszy etap e, da nam jeden okręt, drugi da, da nam drugi. No i oczywiście jak e, zdobędziecie sobie wszystko, to dostaniecie dodatkowe atesty, gdzie atesty bardzo lubimy, bo atesty pozwalają nam za atesty kupić lepsze, lepsze prezenty, co oczywiście się powtarza. Kalendarz adwentowy to też fajna rzecz, codziennie sobie wchodzicie, odblokowujecie sobie nagrodę. Jeżeli chyba nawet was nie było jednego dnia, to ileś czasu też macie na odbiór nagrody, tak też nie martwcie się. No i tutaj prezenty, które wam się będą pojawiały. I atesty oczywiście, które tutaj macie pasek. Warto zaglądać, warto być teraz na bieżąco, bo ta promocja World of Warships świąteczna będzie trwała dwie trzy aktualizacje i warto się, że tak powiem, w skrócie mówiąc, nachapać, najeść obficie e, na święta, po to, żeby przez cały rok móc korzystać z premii. Oczywiście, jeżeli macie dublony, jesteście e, szczęśliwymi ludźmi, bo możecie sobie kupić więcej prawda, kontenerków i dzięki temu szansa na trafienie na wymarzony okręt się zwiększa. To oczywiście wasza kwestia indywidualna, za-, uzależniona od zasobu portfelu, e, portfela i waszych widzimisię. Chcecie kupić, będziecie mieli, nie chcecie kupować, zdobywajcie sobie za darmo. Takie, e, opcje e, pozwala Wam też gra. E, oczywiście stocznia też, e, więc produkujemy sobie Njorda, no, pancernika, e, prawda, lekkiego, takiego zaczepnego krążownika liniowego. Można zdobyć jeszcze Kalmara do tego, czyli wcale nie jest związany ze SpongeBobem. Jak się ma dziecko, to wszystko kojarzy się z, z bajkami, więc sorry. No więc e, możemy mieć Kalmara, e, ale też możemy mieć Njorda na samym końcu. Warto się zaopatrzyć. To taki, e, można powiedzieć, krążownik liniowy o kadłubie prawie mm, Ruperta dziewiątki, e, z dużą ilością wyrzutni torped, dosyć celne działa. Warto, warto. Być może, jeżeli będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzu, e, moi drodzy, to zrobimy recenzyjkę tego okrętu, ewentualnie jakiś gameplay e, wleci na kanał. E, Okej, okay. To to, e, na pewno warto tutaj zerknąć. Misje bojowe, poza tym, że ja mam super testowe, materiał o super okrętach już niebawem, kolejnych, to jeszcze będzie czarnopiątkowe, stoczniowe, potyczka klany, bo wiadomo, zaraz ruszają, no i ogólne. Też warto tutaj uczestniczyć. Nagrody okolicznościowe to tutaj właśnie gasicie gwiazdeczki za, za okręty i dzięki temu zdobywacie swoje atesty po to, aby wydać je potem w zbrojowni. Teraz przechodzimy do creme de la creme odcinka. Cuda Arktyki i tak naprawdę, no w sumie tak, cuda Arktyki macie tutaj do zdobycia. Tak jak widzicie, kalejdoskop motyli, fajerwerki, lawina, za choinki. Choinki możecie dostać tylko i wyłącznie wtedy, jak kupicie dublony bądź kontenery za gotówkę. Jeżeli nazbieraliście sobie dublonów z czegoś tam i tak dalej, no to chyba choinki nie wpadają. No ale to kwestia, jak to się mówi, wasza. Tu są też kamuflaże, więc sporo e, takich rzeczy. Dodatkowo macie właśnie prezenty od Mikołaja. Tutaj ważna rzecz, za pieniążki, ale po prawej stronie kontenery za dublony, jeżeli już macie dublony uzbierane. Pamiętajcie, że też e, za atesty e, możecie sobie to też powymieniać, więc nie ma tutaj żadnego problemu. Z tego co wiem, znajduje się to, no, to jeszcze do odebrania kredyciki. No i oczywiście stalowa flota. Do gry weszły nowe okręty: Prince von Oranje, Hoffman, Sciano i Archer Fish. Chikuma dwa już była, ale pojawia się jako taki przedstawiciel, e, prawda, no, dziewiątki, okrętu świeżego dosyć.
Te okręty do zdobycia w stalowych kamuflażach po trzydzieści sześć tysięcy stali. Nie wiem, czy ja tutaj znajduję coś dla siebie, być może Prince von Oranje, ale jeżeli już bym tak się zastanawiał, no to w sumie tak, chyba tak, chyba najbardziej, ale to kwestia, że tak powiem, indywidualna. No i e, oczywiście zbrojownia to jeszcze wydarzenia, które kończą się już niebawem, czyli między innymi Star Treki, Stalowa Flota już była, mówiłem, Star Treki, e, Cuda Arktyki, tak, to chyba było, e, no i morska społeczność, kontenery, dowódcy, tutaj się nic nie zmienia, co prawda e, możecie sobie pooglądać, czy wam nie wskoczył jakiś okręcik, dowódca bądź kontenery, które brakują wam do kolekcji. Więc nie oszukując się, moi drodzy, czekamy teraz na to, aby jak najwięcej nazbierać prezentów, kontenerków i dzięki temu zaopatrzyć się w okręty. Dajcie znać oczywiście, na jaki okręt najbardziej wypolujecie, bo jest pewnie jakaś perełka. Ja poluję na Sommersa, ale wiem, że go nie dostanę, dlatego że Sommersa nie ma tutaj w kontenerach. W złotym prezencie e, są okręty, które chciałbym zdobyć, na przykład w Wonoranie, więc no to już tak można powiedzieć, a to mnie bardziej interesuje, a reszta, resztę, resztę mam. W skrócie mówiąc, na głównym koncie, tak też jestem tym szczęśliwym posiadaczem e, ogromnej ilości okrętów, ale Wam życzę jak najbardziej każdego okrętu, którego chcielibyście sobie e, wymarzyć, e, żeby Wam się trafił i przede wszystkim, uwaga, uwaga, no nie wiem, cieszcie się nawet tym, co wydropicie, nie sprzedawajcie okrętów premium, nie róbcie błędu, okręty premium, jeżeli już traficie, one się Wam drugi raz nie trafią, więc już odfajkujecie jedną pozycję. Pamiętajcie, nie róbcie takich rzeczy, no ja jasne nie będę wam zaglądał na konto, to zależy i tylko indywidualnie od was. No i e, no tak, siedemset dwanaście okrętów w porcie, no to tak, trzeba, e, trzeba to kolekcjonować. Przejdźmy dalej, moi drodzy, i teraz uwaga, uwaga, u góry w tym momencie pojawia się kod. Kod. Nie, nie kod, prawda, z Bismarcka, tylko kod, e, prawda, czasowy. Końcówka to oczywiście Ubersreik, mój nick w grze, e, początkowe cyferki, literki widzicie. On jest kodem czasowym i ilościowym, więc śpieszcie się wpisywać. Działa jeden raz na konto. No i tych kodów widzieliście już sporo, każdy z C C-ków gdzieś tam publikował. Ja też publikuję, będzie dostępny też na live'ach na Twitchu i to korzystajcie, dzielcie się, bawcie się. To jakiś tam upomineczek ode mnie, od Wargamingu, za to, że zaglądacie do mnie na materiał, za to, że zaglądacie do mnie na Twitcha. No i też nie tylko, bo wiem, że tam pocztą pantoflowo te kody będą krążyły, tak też bierzcie i dzielcie się, mówiąc kolokwialnie. I chyba by było na tyle dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach spostrzeżenia odnośnie aktualizacji, co się podoba, co się nie podoba. No i przede wszystkim co? Wesołych świąt i cieszmy się tym, e, tą aktualizacją, bo ona troszeczkę potrwa z nami. Na razie, hej!